Cześć, z tej strony Mike, witam Was w kolejnym odcinku z serii Mike's Workshop. Zgodnie z obietnicą z poprzedniego odcinka dzisiaj testujemy aplikację mobilną giełdy BitGet. Przy okazji na samym początku pragnę wspomnieć, że BitGet jest partnerem mojego kanału, jest to materiał sponsorowany, więc jeżeli ktoś ma z tym problem, to niech w tym momencie wyłączy odcinek, nie traci czasu. Przetestujemy sobie aplikację mobilną, zobaczymy, jakie funkcje ona posiada, co tam mamy, jeśli chodzi o logowanie i tak dalej. No i zobaczymy, co za pomocą tej aplikacji możemy zrobić. Zaczynamy. Disclaimer już był, więc teraz jak każda, jak każda giełda posiadają aplikację mobilną, oczywiście mowa o bitget App. Dodatkowo to, co było już testowane, to był to oczywiście wallet niekastodialny, zewnętrzny. Aplikacja BitGeta, bez zbędnej zwłoki sobie do niej przejdźmy. Tu mamy oczywiście, tu mamy oczywiście tę aplikację. Jeżeli zastanawia Was, jakiego oprogramowania używam do przechwytywania ekranu, to oprogramowanie nazywa się Vysor, przez V, Vysor. Ech. Kupiłem licencję dożywotnią, nie jest to drogie i można sobie tego, tego oprogramowania używać. No i teraz jak widzicie, ja się zalogowałem. Żeby się zalogować z nowego urządzenia, musiałem podać, e, mam potwierdzenie i przez S M S a, i jeszcze na maila, i dodatkowo jeszcze oczywiście Google Authenticator. E, jeżeli sobie spojrzymy na aplikację, to oczywiście na czym osób ukazują się podstawowe informacje o tym, że jestem tam Mike Satoshi, zweryfikowany i tak dalej, i tak dalej. Szybki dostęp, tak. Mamy sobie centrum, e, mamy sobie centrum nagród, tu są też popularne rzeczy. No i tutaj o aplikacji BitGet. Więc generalnie zobaczcie, co my możemy sobie tutaj zrobić. Jeżeli tutaj sobie wejdziemy, to są nasze ustawienia jakieś tam referencyjne. Jeżeli wejdziemy sobie tutaj, to tu mamy do wyboru język. Ja zmieniłem sobie tryb na ciemny, bo wolę w trybie ciemnym. Mamy kolory cen, możemy ukryć konto. To są takie podstawowe preferencje. Tu oczywiście wracamy do głównego ekranu, bo ja nie byłem na głównym ekranie. Tu jest oczywiście wartość środków. Od razu przyznaję, że jeżeli nie jesteście traderem, to nie używajcie giełdy jako portfela. Możemy sobie doładować. No i widzicie te podstawowe skróty, które tutaj są. Jest między innymi K C G I, czyli ten turniej tradingowy. Możemy sobie zrobić więcej. Jakie są popularne waluty. Macie też opcję pre-market, która jest, można powiedzieć, takim handlem, zanim jeszcze zostanie bezpośrednio wylistowany token. Tu są oczywiście najbardziej popularne, ostatnio ulubione na przykład. To są moje jakieś tam ulubione. Teraz popularne tutaj, jak widzicie, Notcoin, Moon i tak dalej. Ci, którzy najbardziej zyskują, tu są też oczywiście ci, którzy najbardziej tracą. No i największy wolumen, jak widać, Bitcoin. Największy wolumen w ciągu dwudziestu czterech godzin Bitcoin. Także tak to właśnie, tak to właśnie wygląda. Tu mamy oczywiście sobie na dole rynki, są informacje, nie chcę tych informacji, to są rynki ulubione, to są rynki, które mogę sobie handlować, czyli wchodzę sobie na rynek, proszę bardzo, jest wykres, naciskam sobie handluj i już mam opcję handlowania z aplikacji mobilnej. Mamy order booka, Mamy ofertę limit bądź pozostałe, czyli między innymi mamy też zaawansowany rynek, wyzwalacze i tak dalej, i tak dalej. O tym nie będę mówił, to może na ten osobny odcinek poświęcę na temat właśnie tego, na temat właśnie tego, jak tam na tym rynku poszczególne opinie, ale to bardziej już dotyczy tradingu niż czegokolwiek innego, więc to możecie sobie w Google po prostu wyszukać. Dodatkowo jest także rynek futures. Od razu wyświetla nam się reklama, reklama tego turnieju. Są różne rodzaje. Zobaczcie, także między innymi jest copy trading i tak dalej, i tak dalej. Mamy cross. Od razu uprzedzę. Rynku futures nie dotykamy, jeżeli się na tym nie znamy. No bo rynek futures nie jest dla osób, osób początkujących. Tu jest nasza historia zleceń. No i tak jak widzę, tu są wszystkie rzeczy plus dodatkowe boty. No ale wracamy sobie na tradycyjny handel. Co my tutaj mamy, tak? Co my tutaj mamy? Mamy swoje zlecenie. Ja akurat na zleceniu nie, nie handluję. To sobie weźmy ulubione. Na czym ja ostatnio się bawiłem? Zobaczmy, zobaczmy sobie na GameSwifta. Weźmy sobie na GameSwifta, bierzemy sobie oczywiście, to jest, to jest wykres dniowy, to jest standardowy, mogę sobie oddalać, mogę sobie przybliżać, wy to wszystko oczywiście widzicie. Mamy podane A T H, zobaczcie, jakie było wybicie i tak dalej. Mamy sobie księgę zleceń, dodatkowo możemy sobie posprawdzać głębokość rynku, to też jest bardzo ważne. No i tu możemy sobie różne oferty w czasie rzeczywistym, jak wygląda handel. Także tak to właśnie wygląda. Oczywiście możemy sobie przedstawić tutaj same, same oferty, jeśli chodzi o buy i tak samo sell. Tą stronę, no to jest już pełen, to jest już pełen wykres. Dodatkowo, jeśli chcemy sobie handlować, klikamy sobie handluj i mamy możliwość handlowania G-Swiftem. Ja akurat mam dostępnych, dostępnych dwieście czterdzieści GameSwiftów. Mogę po prostu wpisać, ustawić cenę i mogę sobie to sprzedać. Oczywiście GameSwift, jak tutaj to widać po rynku, jest na dołku od A T H. Spora różnica, no ale wiadomo, jak coś wcześniej robiło, jak coś wcześniej robiło bardzo duże zwroty, to później są też bardzo często spadki. Wracając sobie dalej, na przykład jest bitgetowy token, który jak widzicie, tak cena wygląda. Możemy sobie oczywiście zmienić na przykład na tygodniówki, tak? I mamy wtedy wykres na tygodniówkach, no tutaj <laughs> można by rzec, że up only. No ale to tak, jeżeli giełda się rozwija, jak widzicie, w ciągu stu osiemdziesięciu dziewięciu, osiemdziesięciu dni sto dziewiętnaście i pół pięć setnych procenta wzrostu, to jest oczywiście tam, o, o tam, o tam, o tam, o tam, o na dole, nie? Tam widzicie to na tym, nawet mogę pokazać, o kurde, ale bajer, co? <laughs> Tutaj nawet to macie. Także, także tak to jest. Ja niestety jestem obrócony, więc muszę tu sobie trochę inaczej, żebyście mi widzieli normalnie. Ale powiedzmy takie zwykle to ja sobie dniówki, to jest jakaś pompka, było, można sobie handlować. Jak wygląda handel? Może ja wam pokażę na przykład. Mam dostępnych dwieście czterdzieści bitgetów i załóżmy, że chciałbym sobie sprzedać, nie wiem, sto sztuk. Wybieram sobie sprzedaż. Mogę ustawić oczywiście tutaj, jeżeli ustawię sobie cenę, to mogę sobie tutaj ilość wprowadzać, tak, i on mi od razu podaje, ile ja dostanę, tak. jeden osiemnaście. Oczywiście mogę użyć, jeżeli chcę to zrobić szybko, jeżeli chcę to zrobić szybko, to oczywiście robię sobie po markecie tak zwanym, to jest po polsku po cenach rynkowych. Na czym to polega?
E, polega to na tym, że jeżeli sprzedajecie po markecie, to on po prostu leci po order booku e, i sobie sprzedaje bitgety. No i teraz zobaczę, czy mogę sobie tutaj, to są, to są wykresy oczywiście. E, czy mogę w jakiś... A tutaj mamy zaokrąglenie. No i teraz zobaczcie, jeżeli zaokrąglę sobie do <clears throat> zero przecinek zero zero jeden, to teraz możemy sobie zrobić szybką analizę order booka jeden sto osiemdziesiąt dwa. Jak widzicie tutaj, jak głęboki jest, jak głęboki jest rynek. To jest bardzo ważne. Dlaczego? Dlatego, że jeżeli sprzedałbym na przykład milion bitgetów, to mógłbym cenę zwalić do, do poziomów, to są moje oferty tutaj na niebiesko, moje oferty do poziomów bardzo, bardzo niskich. Na przykład weźmy sobie jeszcze, zaokrąglimy rynek. Tu już widzicie w tysiącach. Jakbym po milion, to już możemy nawet, weźmy sobie jeszcze zero przecinek jeden. No jak widzicie, jakbym chciał sprzedać milion bitgetów, to nawet tutaj nie ma takiej płynności na rynku. Znaczy pewnie jest, tylko musimy wejść sobie na rynki, wejdźmy sobie na BitGeta i przejrzyjmy sobie, przejrzyjmy sobie order booka. Tu mamy, tu mamy księgę zleceń. Chociaż tu widzę, że nie ma niżej, no ale to możemy sobie ustawić też tolerancję tutaj. No i wygląda na to, że najniższe ceny, albo jeszcze nie, nie zdążył wczytać, najniższe ceny po jeden zero osiem jest. No to weźmy sobie jeszcze dokładniejszy order book. Jakby nie było tutaj, wygląda na to tak, jakby nie było zleceń. Zaraz wiecie co, ja spróbuję zobaczyć, ja spróbuję zobaczyć, czy giełda mi pozwoli, bo to mnie zastanawia, czy giełda mi pozwoli kupić, ale nie po markecie, tylko normalnie limit. Czy ja mogę sobie kupić na przykład po dziewięćdziesiąt centów, zero przecinek dziewięćdziesiąt i chciałbym sobie kupić, tylko pytanie, czy mam U S D T. Minimalna ilość tutaj powiedzmy, czy ja mam U S D T jakieś? Mam dwieście czterdzieści U S D T, to powiedzmy chciałbym sobie kupić, nie wiem, sto bitgetów. Ustawiam, proszę bardzo, ustawione, tylko że, tylko że wygląda na to, jest moje zlecenie po dziewięćdziesiąt centów, tylko wygląda na to, że ono się w ogóle nie pojawiło w orderbooku. Zaraz zobaczymy. Hmm, zaraz zobaczymy, to było B G B. To nas interesuje głębokość rynku na buy. Widzicie, y, wygląda na to, że wygląda na to, że giełda po prostu nie pokazuje, giełda, nie, nie B T C, tylko B G B. Giełda po prostu nie pokazuje głębszej księgi zleceń, tak? Podejrzewam, że musiałbym sprawdzić na komputerze, jak to wygląda. Czy celowo, czy niecelowo. Wiecie co, ja sobie na szybciutko, ja sobie na szybciutko sprawdzę, jak to wygląda, jak to wygląda, jeśli chodzi, nie wiem, czy jestem tylko zalogowany na giełdę BitGet. E, sprawdzę, jak to wygląda na samym komputerze, na pececie, ale chyba niestety nie jestem, nie, jestem zalogowany. Wiecie co, jestem zalogowany, to to jest plus. Wejdźmy sobie w takim wypadku na rynki.
I sobie już teraz sprawdzam, czy tam na order book będzie pokazany, tak? Dobra, ja chcę po prostu handel. Handel spotowy. Handel spotowy B G P U S D T. Zobaczmy, czy się to wyświetla. Czy się to wyświetla ten order book. Jest księga zleceń, ok. Zaokrąglenie do zero zero jeden albo nawet jeszcze do zero jeden. Wiecie co, też nie wyświetla. Też nie wyświetla. Być może celowo jest to zrobione, żeby w przypadku flash crashy, no głębokość jest, tak jak mówię, milion bitgetów, jakby ktoś chciał sprzedać, to może być, to może być duży problem. No ale to mniejsza z tym. Dobra. Oczywiście jest to obsługa bota, ale botem się tutaj nie będziemy, nie będziemy teraz zajmować. Tu mamy naszą stronę główną, to o czym mówiłem, tak, można, to są różne centrum nagród, tego typu rzeczy, tak, popularne kryptowaluty. Tu mamy też kursy, to co już pokazywałem Wam. Tu są oczywiście konkursy futures, jest także BitGet Earn. Na czym polega Earn? Earn polega na tym, że możemy sobie zarabiać oprocentowanie. Wiecie, po co jest Earn wykorzystywane? Najczęściej projekty płacą za to, żeby zapewnić, jeżeli brakuje, albo na giełdzie na przykład brakuje danej waluty i chcą zachęcić ludzi, żeby tę zbudować płynność, to po prostu dają wysokie oprocentowanie, ewentualnie sam projekt też może sypnąć kasą. Tu oczywiście są popularne aktywa, dodatkowo są misje bonusowe, można sobie, można sobie to zrobić. Oczywiście mam też tutaj, mam też tutaj swój cały przegląd, mogę ocenić aplikację to później, poszczególne rzeczy, jakie tam są w różnych, tak, spotowe, zobaczcie, tu też coś tam, to jest rynek spot, tu jest rynek margin, tutaj nic nie mam, tu są kontrakty terminowe, tu jakieś tam śmieszne, śmieszne są pieniądze, dodatkowo tutaj są boty. Ja botem nie używałem, są finansowania, no i oczywiście też Earn. No i w przypadku Earn on tutaj pokazuje moje swoje aktywa. Jak widzicie, mam tysiąc B G B, tysiąc B G B mam w tym Earnie. Przechodząc sobie do Earn, klikamy jednym przyciskiem. On nam pokazuje właśnie, jak to właśnie wygląda. Stejkowanie B G B. No i teraz słuchajcie, na czym polega stejkowanie B G B? Ostrzeżenie o ryzyku, ok, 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 stejkuj. Tu sobie wpisuję. Chodzi o to, że jeżeli mam poszczególne, jeżeli mam poszczególne, jeżeli mam więcej, bo poziom mam L zero, jeszcze tysiąc pięćset muszę, o tysiąc pięćset więcej tych B G B, żeby mieć jedną wypłatę dziennie, bo na pierwszym poziomie jest jedna wypłata dziennie. Jeżeli tutaj zresztą gdzieś to powinno być, to gdzieś to powinno być podane, więc jeżeli mamy, to tutaj w stakingu było, tutaj są oczywiście stakeowane różne rzeczy, czy to było w stakeowaniu B G B, to powinna być ta informacja. O, tutaj były te poziomy, tylko nie wiem dlaczego. Dobrze, ostrzeżenie, ryzyko, wszystko fajnie. Moje nagrody. Nie wiem dlaczego on mi, tu jest mój wallet. Tak na chwilę się to pojawiało, to się na chwilę pojawiło, ale generalnie nie wiem dlaczego tego nie ma. Ale widzieliście, przez chwilę mignęło na, mignęło na ekranie.
Mignęło na ekranie ten, jak to się nazywa, mignęło to, że im więcej poziomów, tym więcej tych wypłat masz dziennie. To jest, powiem Wam szczerze, bardzo fajne w momencie, kiedy na przykład chcielibyście, kiedyś to jedna niesławna giełda podobne rzeczy miała, ale teraz bardzo dużo giełd to ma. I to jest moim zdaniem bardzo dobre z jednej prostej przyczyny. Wiecie, jakie są opłaty transakcyjne potrafią być na Ethereum? No tutaj po prostu nie ponosicie kosztów. To jest bardzo, bardzo, bardzo fajne. Jeśli chodzi też o aplikację, to tak jak mówiłem, tu możemy to wszystko sobie ustawić, na przykład te skróty i możemy sobie tutaj dodać poszczególne rzeczy. Możemy mieć nawet, zobaczcie, tych więcej skrótów, także jeżeli ktoś ma ochotę, to, to może sobie to dodać i ustawić całkowicie aplikację przez siebie. Tu są informacje o aplikacji, tak. Tu możecie polecić, są, patrzcie, nawet są, nawet są widgety, nie? Możecie sobie, możecie sobie jakieś tam okno odpalić i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Aplikacja na Androida zajmuje sto dwadzieścia osiem mega, jest dostępna na sklepie Play, jest zweryfikowana, więc to, więc to by było na tyle. I jeszcze chciałem sprawdzić jedną rzecz, to są nie, to jest to, to. Chciałem zobaczyć odnośnie logowania, bo tak myślę, jak sobie tu kliknę. A, tu jest kwestia bezpieczeństwa, oczywiście uwierzytelnianie biometryczne. Można włączyć uwierzytelnianie biometryczne. No to włączmy sobie uwierzytelnianie biometryczne. Aha, żeby włączyć uwierzytelnianie biometryczne, muszę dostać, muszę dostać tutaj kod, wprowadzić hasło i tak dalej, i tak dalej. To jest, nie wiem, w przypadku mojego Samsunga, jak ja mam S dwadzieścia dwa Ultra, można się weryfikować biometrycznym tym, ale jeszcze chciałem Wam pokazać jeszcze jedną rzecz, a mianowicie wprowadzono, wprowadzono ten mm, zarządzanie sprzętem. To są oczywiście moje urządzenia. E, widziałem też, przez chwilę mi wyskoczyło zabezpieczenie klute, kluczem sprzętowym. Nie wiem, czy ja coś źle odczytałem. Mam najwyższy poziom bezpieczeństwa. Wydaje mi się, że, że był też klucz. To jest zarządzanie sprzętem, hasło logowania, to nie będę tutaj wprowadzał, aktywność konta, hasło portfela, konto antyphishingowe, tego typu rzeczy, to można odblokowanie odciskiem palca i tak dalej, i tak dalej. To wszystko, to wszystko tutaj jest. Nie wiem, czy tym kluczem YubiKey można, ale dowiem się. To by zasadniczo było na tyle, słuchajcie. Aplikacja bardzo prosta w obsłudze, bardzo intuicyjna, właściwie ciężko tutaj, jeśli chodzi o aplikację tego typu, coś schrzanić. E, jeśli chodzi, jeśli chodzi o tego typu aplikacje. Macie wszystko pod ręką. Oczywiście pamiętajcie też o tym, żeby założyć odpowiednie zabezpieczenia do aplikacji mobilnej, żeby nie było, że jak ktoś Wam buchnie telefon, to później się okazuje, że wszystko może wykonać i nagle sobie poprzelewa te środki. Te wszystkie dodatkowe weryfikacje są bardzo, bardzo ważne. No i ja nie polecam, szczególnie w jakichś dziwnych miejscach, e, trzymania dostępu, posiadania dostępu na telefonie do wszystkiego. To powinny być tak naprawdę jakieś podręczne środki, W ogóle ja byłbym za tym, z punktu widzenia takiego bezpieczeństwa, ja wiem, że wygoda to jest osobny temat, żebyście, jeżeli macie na jakiejś giełdzie dużo środków, oczywiście to powinno być mało proporcjonalnie do waszego portfolio, to żebyście w ogóle tam tego w telefonie nie mieli do tego aplikacji mobilnej. Oczywiście to moje tylko zalecenie. Wy to zróbcie co chcecie. No i tyle z mojej strony. Także życzę Wam powodzenia. Dajcie znać, czy używacie aplikacji mobilnej, a może innych używacie aplikacji mobilnych, co o nich sądzicie. Ewentualnie, jeżeli tej używacie, jeżeli macie jakieś sugestie, to zachęcam do napisania komentarza. Z mojej strony to tyle. Pozdrawiam Was wszystkich, trzymajcie się i do następnego razu. Cześć!